Team Fortress 2 to gra składająca się z 9 grywalnych klas. Każda postać ma wiernych fanów, jak i odwiecznych nemezis, którzy wręcz nienawidzą niektórych klas z różnych powodów. Czasami przez to, że nie umieją ich skonterować, albo czują, że są nie fair podczas walki. Ale na ogół mówi się o tym, jak bardzo klasy są dobre. Nie o tym, czy jakaś postać jest underpowered, czy coś w tym stylu. A to dlatego, że nie ma takich klas w grze. TF2 to bardzo zbalansowana gra i chociaż niektóre bronie lub klasy mogą mieć małe problemy co do niektórych mechanik, to nie oznacza, że ma to jakiś gigantyczny wpływ na gameplay. A pamiętajcie, że nie istnieje coś idealnego, więc jest to oczywiste, że gra taka jak TF2 będzie miała małe imperfekcje. W dzisiejszym odcinku szczególnie chciałbym porozmawiać o szpiegu i udowodnić wam, że jest on najsłabszą klasą w grze. I jeszcze zanim zaczniemy. Niestety, ale z poprzednich filmów wynika to, że wiele osób nie rozumie do końca tytułów filmów. Dlatego pozwólcie, że od razu wytłumaczę wam, co oznacza nazwa tego filmu, zanim rozpiszecie się w głupi sposób w komentarzach. To, że szpieg jest najsłabszą klasą, nie znaczy, że jest słaby, bo nie jest. Nie jest nawet blisko bycia słabym. Każdy z nas musi potwierdzić, że szpieg jest bardzo ważną i dobrą klasą na swój sposób. Ale rzecz w tym, że każda klasa w grze jest dobra i ważna pod swoimi względami. Żebyście to lepiej zrozumieli, pokażę wam małą skalę tego, jak mniej więcej klasy różnią się co do swojej użyteczności. Oczywiście ta skala to jedynie teoria, ponieważ użyteczność wszystkich klas będzie się zmieniać w danej sytuacji. Na przykład użyteczność skauta podczas walki 1 kontra 1 z jakąś klasą będzie znacznie większa niż powiedzmy kiedy walczy z całą drużyną. Musimy pamiętać, że klasy w TF-ie zrobione są bardzo często pod współpracę i każda ma swoją rolę do wykonania. Dlatego też musimy podzielić ten film na trzy różne kategorie: Casual, Highlander oraz 6 kontra 6. A dlaczego? Ponieważ rola oraz funkcja szpiega na każdym z tych trybów będzie się w pewnym sensie różnić.
Stwierdzenie tego, która klasa w TF-ie jest najważniejsza, a najsłabsza, jest bardzo trudne. A to głównie dlatego, że na każdym trybie gry różne postacie będą miały lekko inne zadanie lub nie będą aż tak przydatne. Zanim przejdziemy do kategorii, to wytłumaczę wam, dlaczego twierdzę, że szpieg jest najsłabszą klasą. A więc powiem to z góry. Nie jestem zbyt doświadczonym szpiegiem. Grałem nim kiedyś w competitive, ale tylko na tyle, żeby poznać jego główną rolę. Chciałem przez pewien okres czasu pomainować szpiega, aby wiedzieć, co taki typowy spy main może sobie myśleć podczas meczu oraz znać jego wszystkie opcje. I powiem wam, że dzięki temu znacznie łatwiej mi przewidzieć szpiegów podczas gry, przez co znacznie łatwiej go skonterować i wiedzieć, kiedy możemy je zaatakować. Robiąc ten film, starałem się również skontaktować z większością spymainów na najwyższym poziomie, aby móc jak najlepiej zrozumieć ten temat. A więc pierwszą bardzo ciekawą rzeczą, którą wyłapałem, jest to, że Pyro, Heavy oraz Szpieg bardzo często wstawieni są w tej samej kategorii. Różni gracze uważają, że jedna klasa jest gorsza od drugiej, albo na odwrót. Moim zdaniem Szpieg jest najsłabszy z tych trzech i wytłumaczę wam, czemu tak uważam. Po pierwsze, powiedziałbym, że jego arsenał jest dosyć limitujący, co sprawia, że szpieg jest jedną z najtrudniejszych klas do zmasterowania. Zazwyczaj mamy znacznie mniej wyborów niż inne klasy. Nasz gameplay będzie polegał na czekaniu na idealny moment, w którym możemy pyknąć jakąś klasę lub kilka z nich, jeżeli wróg nie jest ostrożny. Sama w sobie klasa szpiega nie jest na zdobywanie fragów i dużego damage'a, a na pikowaniu ważnych lub bardzo niebezpiecznych klas. Powiem wam, że nieważne, jak doświadczony i dobry jest gracz, jeżeli nie współpracuje z drużyną, to nie uniknie bycia dźgniętym przez szpiega. I w takich właśnie momentach szpieg naprawdę się wybija. Podczas gdy doświadczony gracz zajęty jest walką z jakimś wrogiem, to logicznie myśląc, jest w tej chwili skupiony na nim, co sprawia, że możemy do niego podejść i go dźgnąć w plecy. Ale co jeżeli ktoś będzie pilnował jego tył? W tym momencie cała sytuacja się komplikuje i ilość możliwych wyborów zmniejsza się. Oczywiście, jeżeli będzie to tylko dwóch wrogów, to możemy spróbować jakoś odwrócić ich uwagę, aby osoba walcząca z nimi miała większe szanse na pokonanie ich. Ale jeżeli będzie tam stał cały wrogi team, to nie będziemy mogli zrobić praktycznie nic. A jedynie czekać na ruch naszej drużyny lub aż jakiś wróg odejdzie od swojej paczki wilków. Sprawia to, że gamesense wymagany od spymainów jest niesamowicie duży, ponieważ grając i nie myśląc, nie znajdziemy się zbyt daleko. Więc możemy na to popatrzeć w ten sposób, że nowy gracz na szpiegu będzie praktycznie zawsze bezużyteczny. Porównując szpiega do innych klas, nasza mobilność jest także bardzo ograniczona, przez co musimy być bardzo ostrożni podczas wybierania tego, z kim będziemy walczyć. Musimy wiedzieć, jaką odległość utrzymać podczas strzelania się z jakimś wrogiem. Powiedzmy, nie powinniśmy mieć żadnych problemów podczas walki z inżynierem czy medykiem, kiedy są sami. Ale jeżeli byli oddzieleni od teamu, to oznacza, że ci gracze popełnili spory błąd, ponieważ są to klasy, które powinny trzymać się swojej drużyny. Szpieg jest jedną z dwóch klas w grze, które potrafią zabijać wrogów jednym kliknięciem myszki. Drugą oczywiście jest snajper, który jednym kliknięciem myszki zabić może 7 z 9 klas. Szpieg na trybie swobodnym potrafi być bardzo silny. Zresztą nieraz pewnie widzieliście szpiega, który bez problemu przeważył punktami od innych graczy, będąc na samej górze tabeli. Wiadomo jest to, że osoba grająca tą klasą musi być wtedy doświadczona, ponieważ większość graczy, którzy nie wiedzą dokładnie, jak grać tą klasą, to będą po prostu marnować slot, nie wiedząc, kiedy powinno atakować się wrogów, kiedy uciekać i tego typu sprawy. Z czego doświadczony gracz wykorzystywać będzie cały chaos, którym jest casual. A to, że szpieg potrafi być bardzo silny, polega na tym, że większość graczy na trybie swobodnym Gra oddzielnie. Teamy praktycznie nigdy się nie komunikują, a ludzie nie oglądają swoich pleców. I to głównie dlatego szpieg jest w stanie zdobyć tak ogromną ilość dźgnięć w plecy. Wrogowie często też nie wiedzą, jak walczyć ze szpiegiem, co sprawia, że dają łatwo zaciągnąć się na stair staby, corner staby oraz matador staby, czyli na ogół trick staby. Tylko że patrząc na to w tę stronę, to tak naprawdę każdy doświadczony gracz jest w stanie zdominować całą grę, kiedy dobrze umie grać pewną klasą. Nawet zdobycie dużego killstreaka medykiem nie jest tak naprawdę trudne, więc można to uznać w pewnym stopniu za abusing skill levelu. To, że zabijasz słabszych oraz niezorganizowanych graczy jako szpieg, nie oznacza, że klasa jest ważniejsza od innych. Szczególnie patrząc na skill level graczy. Ta klasa jest po prostu bardzo dobrym narzędziem w dobrych rękach. Ale jak mówiłem przedtem, na casualu grają głównie słabsi gracze, co sprawia, że zazwyczaj tych trzech szpiegów w twoim teamie znajduje się na samym dole tabeli. I wszystko przez to, że klasa wymaga aktualnie skilla. A gdyby grali klasami takimi jak żołnierz, to mogą po prostu strzelać losowo rakietami i zabijać graczy, zdobywając fragi. Grając medykiem pomaga drużynie, nawet jeżeli nie radzi sobie zbyt dobrze, bo tak naprawdę wystarczy, że będzie trzymał lewy przycisk myszki na swoich teammate'ach. Nie musi mieć dobrego movementu i game sensu, żeby postawić działko, które będzie zabijać graczy za niego. Pamiętajcie, co powiedziałem na początku filmu. To, że szpieg jest słabszy od innych klas, nie oznacza, że jest słaby, bo jak wiecie, to nie jest prawda. Ale inne klasy są po prostu użyteczniejsze znacznie częściej. Jeżeli mielibyśmy porównać do siebie wszystkich graczy na tym samym poziomie oczywiście, nieważne czy graczy słabszych, czy lepszych. Szczerze mówiąc, uważam, że bardzo dobrzy szpiedzy wchodzą na casual tylko po to, żeby się wyżyć, ponieważ w kompie nie mogą bawić się w zdobywanie fragów. I tak oto przechodzimy do competitive'a. Highlander, Highlander, Highlander. Highlander, czyli tryb 9 kontra 9. Szpieg na tym trybie nie jest od zdobywania dużej ilości fragów, czy od zadawania obrażeń, ale jest od zmieniania losu meczu, jakby to niektórzy powiedzieli. I to oczywiście kiedy mu się uda, ponieważ dobrzy gracze zawsze będą wiedzieć, kiedy mogą się go spodziewać. Dlatego zawsze będzie chociaż jedna klasa, która będzie pilnować innych, czyli głównie Pyro lub Heavy. Główną rolą szpiega na tym trybie jest bardzo często po prostu dawanie ważnych callów, czyli mówienie swojej drużynie, co robią wrogowie, jakie broni używają i gdzie się znajdują. A ponieważ jego combat jest limitowany, sprawia to, że musi bardzo często się ograniczać do pikowania pojedynczych klas, więc logicznie myśląc, z automatu sprawia to, że jest najbardziej sytuacyjną klasą z wszystkich innych. Klasą tą będziemy bardzo często polować na wrogiego snajpera oraz inżyniera, a kiedy nam się uda, to oczywiście medyka, co niestety nie jest aż tak częste. Nawet kiedy uda nam się zdobyć ten jeden kill, to cały wrogi team będzie już wiedział, gdzie ty jesteś i jeżeli szybko stamtąd się nie zwiniesz, to zostanie zmasakrowany przez kilku wrogów. Podczas kiedy my czekamy na dobry moment, każda inna klasa w tym momencie jest używana w bardzo ważny sposób. Scout i żołnierz pilnują flanki, walcząc, no logicznie, z przeciwną flanką. Medyk leczy wszystkich graczy. Demoman zadaje ogromne obrażenia i próbuje kontrolować to, gdzie znajdują się wrogowie. Inżynier odcina pewne części mapy swoim działkiem. Pyro chroni inżyniera i medyka, praktycznie cały czas odpychając spam. Heavy tankuje obrażenia i nie pozwala nikomu przejść. Sniper nie pozwala wychylać się wrogom i zdobywa niesamowicie dużą ilość fragów. Więc jak widzicie, gdy porównacie szpiega do każdej innej klasy, ma on znacznie więcej do roboty i musi bez przerwy się wysilać, aby zrobić zaledwie jedną małą rzecz. 6 kontra 6.
Co do tego trybu, to nie ma na co za dużo mówić. Logiczne jest to, że skoro team składa się z dwóch scoutów, dwóch żołnierzy, demomana i medyka, to wklasowanie na szpiegu jest strasznie ryzykowne. Gra jest bardzo dynamiczna, co sprawia, że szpieg może się przydać tylko w momencie, w którym wrogi team utrzymuje ostatni punkt kontrolny i bardzo ciężko się przebić. I nawet wtedy jedyne, co możemy zrobić użytecznego, to dźgnąć w plecy wrogiego medyka, co będzie bardzo trudne. A gdy to zrobimy, to od razu zginiemy. Za to gdybyśmy wzięli takiego snajpera, to znacznie łatwiej moglibyśmy pyknąć tego medyka i przy okazji nawet to przeżyć. Oddając jeszcze kilka strzałów w inne klasy dzięki naszej odległości. Co do trybu Sixes, bez problemu możemy nawet powiedzieć, że szpieg jest bezużyteczny. Ale ten tryb jest tylko malutką częścią gry, więc nie możemy tego zaliczyć jako całego TF-a. Ale chciałem wspomnieć ten tryb, aby pokazać, jak szpieg może być limitujący i mało potrzebny na innych, nieoficjalnych trybach gry. No oczywiście nie możemy uznać tego jako TF2, ale mówi to trochę o samej w sobie postaci i jej dynamiczności, a raczej jego braku. Jeszcze zanim skończymy film, podam tylko małe ciekawe fakty. Wiecie, że Valve chciało kiedyś dodać do gry saper dla szpiega, który mogliśmy rzucać w działka? Albo saper, który po nałożeniu na budowlę wybucha i zadaje obrażenia wszystkim wrogom w pobliżu. Albo pistolety na strzałki, które miały nakładać na wrogach różne efekty. Ciekawe, czy zmieniłoby to jakoś szpiega oraz to, jak działa jego rola. Ale niestety obawiam się, że nigdy się tego nie dowiemy. Wydaje mi się, że to, co podałem w filmie, dużo tłumaczy i potwierdza fakt, że szpieg jest odrobinę gorszy od innych klas. Nie zmieniając faktu, że wciąż jest bardzo mocną klasą, szczególnie na trybie swobodnym. W sumie, podsumowując cały film, stwierdzić możemy, że szpieg jest po prostu klasą wsparcia, która jest bardzo sytuacyjna. Szczególnie w porównaniu do klas takich jak snajper, która również ma podobne zadanie zdobywania pików. Co wy myślicie o tej postaci? Jak byście ją zbalansowali, aby była tak dobra jak inne postacie, nie sprawiając, że stanie się ona za dobra czy za słaba? Piszcie w komentarzach. Dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie.